Cześć Ewelina, witam w tak trudnym momencie dla wszystkich Polaków, dla wszystkich tu w ogóle w Luksemburgu, ale myślę, że w szczególności dla Was.
Cześć Marcin.
Słyszałem o tym, że sklep pracuje na pełnych obrotach, a nawet na więcej niż pełnych obrotach. Powiedz coś o tym.
Ciężko mi cokolwiek mówić, bo mamy kolejkę, więc przepraszam, jest bardzo dużo, dużo zamówień do wydania jeszcze na tą chwilę. Pracujemy, odkąd koronawirus się zaczął, na pełnych obrotach, na pełnych zamówieniach. Mamy dostawy do domu, mamy dużo, dużo pracy. Jesteśmy bardzo zmęczeni, ale zawsze z uśmiechem. <laughs>
Tak widzę właśnie i podziwiam cię. Ile zamówień zrealizowaliście teraz w okresie przedświątecznym?
Ponad 100.
Mhm.
Ponad 100. Oprócz tego były osoby, które nie zamawiały, które przyszły też na zakupy, których staraliśmy się obsłużyć jak najlepiej, więc mam nadzieję, że nie zawiedliśmy.
Jestem tego pewien. Słyszałem, że dzisiaj była bardzo długa kolejka.
Dzisiaj, wczoraj, przedwczoraj, tak.
Aż tak, 3 dni.
3 dni, myślę, że cały tydzień. Cały tydzień był taki dosyć niesamowity.
Mhm. Niesamowite. No, mam nadzieję, jestem przekonany wręcz, że ludzie, którzy przyszli do was, wyszli dobrze zaopatrzeni na święta, które siłą rzeczy spędzą w Luksemburgu.
Towar jeszcze jest. <laughs> Towar jeszcze jest, jeszcze mamy zaopatrzenie, także mam nadzieję, jutro jeszcze pracujemy, sobota, od 9 do 16.
Mhm.
Mamy jeszcze dużo towaru, więc myślę, że do 16.
Mhm. Czyli pracujecie do soboty, do 16, a później otwieracie
Myślimy o czwartku.
o czwartku.
O czwartku, żeby otworzyć.
Okej.
Chcemy też złapać trochę oddech, pobyć z rodziną, z bliskimi, więc życzymy wszystkim wesołych świąt i mam nadzieję, że Was nie zawiedliśmy.
Dobrze. Wiadomo, wiadomo. Mm.
<laughs>
<laughs> Jestem absolutnie tego pewien. Dziękuję ci za parę słów, a przede wszystkim za to, że w tych trudnych czasach pracujecie dla naszej polskiej społeczności tutaj.
Tak, jesteśmy dla Was, jak najbardziej.
No i życzę wesołych, ale przede wszystkim zdrowych świąt.
Jesteśmy. Tak samo Tobie również życzę wszystkiego dobrego, Marcin. Dziękuję bardzo.
Pozdrawiam.